Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o tym, że antykwariat to używane książki z każdej dziedziny. Nie ma takich książek, które byśmy, jeśli są w dobrym stanie, jeśli nadają się do czytania, wyrzucilibyśmy je na śmietnik, czy też nie przyjęlibyśmy ich do sprzedaży, poza jednym wyjątkiem. To są książki, które w swojej treści otwarcie nawołują do nienawiści drugiego człowieka, zwierzaka, drugiej istoty, kogokolwiek. To z definicji takie książki, no to w ogóle w moim pojęciu to nie są książki, bo książka oznacza coś dobrego. Ale wszystkie inne książki starsze, książki nowsze, książki duże, książki małe. Czasem nawet zniszczone, bo czasami okazuje się, że jest to pierwsze wydanie, nie wiem, pana samochodzika, za którym ktoś szaleje, a ono jest tak podarte, tak zaczytane, że no normalnie do sprzedaży by się nie nadawało. No ale jednak wystawiamy je za jakieś tam 4 czy 5 złotych, tylko i wyłącznie dlatego, że mamy nadzieję, że właśnie jakiś pasjonat sobie tą książkę kupi i, nie wiem, oprawi, naprawi u introligatora, czy też u introligatorki i z niej skorzysta. No a jak książki są w dobrym stanie, są nowe, no to ta tematyka, poza tym jednym wyjątkiem, który powiedziałam wcześniej, nie ma znaczenia. I mamy wszystkie działy takie, na które ludzkość kiedykolwiek coś napisała. Także i również to oznacza, że takie książki przyjmujemy. Także jak dzwonią Państwo z pytaniem, a czy takie Państwo przyjmują? Na przykład słowniki, encyklopedie, które dla większości osób przestają mieć wartość, no to zapewniam, że dla innych wręcz przeciwnie. I ku mojej radości słowniki, encyklopedie, jednotomowe, wielotomowe, 40-tomowe wciąż się sprzedają, chociaż rzadko. I, aha, przekroczyłam 2 minuty, no to będzie później ciąg dalszy.